Jeśli chcesz wziąć tani kredyt hipoteczny, to nie popełniaj tego błędu. Nigdy, ale to przenigdy nie korzystaj tylko i wyłącznie z jednej oferty bankowej, na przykład w Twoim banku, z tego względu, że nie masz totalnie poglądu na to, jak to wygląda w przypadku innych banków i innych ofert, tak? Mamy kilkanaście banków w Polsce, a co za tym idzie, warto sprawdzić wszystkie, a dostępnych ofert w Polsce jest prawie 100, więc warto wybrać mądrze. A żeby wybrać mądrze, to warto skorzystać ze sprawdzonej porady kredytowej, na którą Cię zapraszam, ja albo jeden z moich ekspertów, gdzie zależy nam na tym, abyś otrzymał najtańszy kredyt hipoteczny możliwy do zrealizowania w Polsce, więc wybierzemy dla Ciebie trzy najlepsze oferty, a co za tym idzie, wybierzemy jedną topową ofertę, na którą będziemy celować laserowo i dwa asekuracyjnie po to, w momencie, kiedy na przykład kupujesz nieruchomość z rynku wtórnego bądź pierwotnego i musisz płacić zadatek, zaliczkę, żebyś tego nie stracił, z tego względu, że mamy trzy wnioski kredytowe jednocześnie, a nawet w skrajnych przypadkach cztery, jeśli mamy niepewną zdolność kredytową i wtedy mamy pewność.